Ogromnie się cieszę, że po raz trzeci rozstrzygnęliśmy konkurs dla muzealników. W tym roku wyjątkowym, w roku pandemii, w roku, gdzie wiele wydarzeń, wiele przedsięwzięć było realizowanych z utrudnieniem, było realizowane w sposób niestandardowy. Za to chciałbym podziękować wszystkim nagrodzonym, za wystawę w Brzegu, za wszystkie przedsięwzięcia edukacyjne, czy to w Muzeum Polskiej Piosenki, czy to w Muzeum Śląska Opolskiego, za publikacje, które zostały docenione. To jest nagroda dla instytucji, ale przy tej okazji chciałbym podziękować również wszystkim osobom pracujących w naszych muzeach województwa opolskiego. To ogromna praca i ogromny trud przyciągnąć do siebie zainteresowanych, przyciągnąć widzów podczas pandemii. Wiele przedsięwzięć, które realizowaliście online, wiele wystaw, prezentacji, konferencji, prelekcji było tak naprawdę tworzonych od nowa, było tworzonych bez precedensu, bo przecież wszyscy musieliśmy się odnaleźć od nowa w nowej rzeczywistości, w rzeczywistości pandemicznej. Dziękuję za ten rok i życzę wszystkiego dobrego na nadchodzące święta i nowy rok, a mam nadzieję, że rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy będzie rokiem realu, będzie rokiem, w którym w rzeczywistości będziemy mogli podziwiać wszystko to, co robicie dla mieszkańców naszego regionu, ale również dla osób przyjeżdżających spoza województwa.